Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj Was zapraszam na odcinek pod tytułem Skończyliśmy gładzie. Jak możecie zobaczyć, znowu w akcję i w grę wjechały osuszacze powietrza. Z tego względu, że jest tutaj mega, mega wilgotno. Zaraz pójdę po termometr i pokażę Wam, jaka jest wilgotność, ale wczoraj ona była na poziomie ponad 70 czy nawet 80%. Więc jest to wilgotność na poziomie krytycznym, z którą trzeba koniecznie coś zrobić. I dzisiaj krótko o tym też, dlaczego nie zrobiłabym okien tych takich fix, które są teraz bardzo, bardzo popularne. I jakby ja jestem zwolennikiem rekuperacji. U nas będzie rekuperacja i ja uważam, że jest to bardzo dobra forma <laughs> wentylacji, ale trzeba pamiętać o tym, że podczas budowy takiej wentylacji po prostu tutaj nie ma. My aktualnie mamy niesamowicie szczelnie zamknięty dom, mamy bardzo szczelne okna, mamy dobrze docieplony strop, dobrze docieplone fundamenty, zarówno z zewnątrz XPS-em, jak i jeśli chodzi o posadzkę, bo mamy tutaj aż 20 cm w posadzce. No wiecie, nie mamy tutaj żadnych tak naprawdę już nieszczelności, które by się pojawiały. No i stąd też wynika ta wilgoć. Wynika ona z tego, że włączyliśmy ogrzewanie, że jest tutaj nałożona kupa kilogramów gładzi i zastanawiam się właśnie, czy ta wilgoć, która teraz się u nas pojawiła i która u nas jest, to czy wynika ona tylko i wyłącznie z tego, że mamy zrobione gładzie. Zaraz Wam zresztą pokażę, jak to wszystko wygląda. Czy wynika ona z tego, że jeszcze pomimo tego, że w zeszłym roku mieliśmy praktycznie cały sezon grzewczy włączone ogrzewanie, wychodzi jakaś wilgoć na przykład z tynków czy z posadzek. Dajcie znać, co na ten temat sądzicie. My ostatnio się właśnie zastanawialiśmy, od czego to jest. Jednak z tej gładzi jest sporo wody. Także myślę, że też wynika to głównie z tego. Tak czy inaczej, niezależnie od pochodzenia tej wilgoci, musimy się jej koniecznie pozbyć. I pozbywamy się jej za pomocą właśnie takiego osuszacza powietrza. To jest taki domowy raczej osuszacz powietrza. Daje radę, bo takich pojemników mamy z 2-3 dziennie. Lepszy byłby taki techniczny, budowlany osuszacz, ale radzimy sobie z tym, co mamy i to też daje radę. Poza tym staramy się otwierać okna. No i właśnie w kwestii tych okien chciałabym tutaj pogadać. W życiu nie zdecydowałabym się na fiksy W domu właśnie ze względu na to, że trzeba pomyśleć, że podczas budowy no, potrzebne jest wietrzenie. Tak jak już wspomniałam, grzejemy i jest tutaj tak cieplutko, że musiałam się rozebrać z kurtki. Wracając do tematu tego grzania i wilgoci w domu, która jest w trakcie budowy i wydaje mi się, że jest ona nieunikniona, bo jednak tej wody jest tutaj naprawdę mnóstwo, zaczynając od tynków, po wylewki, kończąc na farbach czy gładziach, które też przecież są mokre i też muszą wyschnąć. Moim zdaniem otwieranie okien jest tutaj niezbędne i prawidłowa wentylacja musi być. I jeśli macie wentylację grawitacyjną, to spoko. Wydaje mi się, że częściowo to załatwia sprawę, ale i tak myślę, że będzie potrzebne otwieranie okien. Tak, jeśli macie rekuperację i wszystkie okna są fiksami, no to niestety w trakcie budowy będzie z tym ogromny problem. Rekuperację montuje się tak naprawdę dopiero wtedy, kiedy są zakończone wszystkie takie brudne prace, prace pylące, po to, żeby nie zawalić tej rekuperacji całym tym bałaganem, brudem, pyłem, nie zakleić tych wszystkich filtrów i u nas to prawdopodobnie dopiero będzie po pomalowaniu ścian i po położeniu podłogi. Dopiero wtedy zdecydujemy się na zamontowanie jednostki. Musimy też wykończyć cały garaż, czyli też tam zrobić sufity, pomalować i wszystko porobić, żeby dopiero ta jednostka mogła tam zawisnąć, więc jeszcze trochę. Do tego czasu musimy sobie jakoś radzić naturalnie. Moim zdaniem naturalnie, czyli otwierając okna, wspomagając się ewentualnie jakimiś takimi osuszaczami. No i jeśli macie fiksy w całym domu i na przykład tylko jedno okno tarasowe, dajcie Boże, które idzie otworzyć, no to będzie z tym po prostu problem. I o ile Was stać na to, żeby przez całą budowę chodziły osuszacze powietrza, no to spoko, natomiast przygotujcie się na to, że to już nie powinny być takie osuszacze, jak my mamy, takie domowe, tylko już takie bardziej przemysłowe, których wynajem kosztuje i to nie mało, no chyba że zakupicie sobie swoją maszynę, która też kosztuje też nie mało. Więc no tutaj stwierdziłam, że pogadam na ten temat, bo wydaje mi się, że jest taki duży boom na te okna fix, na te okna nieotwierane, a niektórzy nie myślą o tym, co zrobić, żeby po prostu budowa wyschła, żeby budowa odpowiednio odparowała. Zaraz Wam pokażę, ile tej wody jest u nas realnie, bo pokazałam Wam, <laughs> ile jest w pojemniku, ile razy to opróżniamy, ale pokażę Wam też, gdzie woda się zbiera, bo jest jej naprawdę mnóstwo. No i zaczniemy sobie, słuchajcie, od okien. Na oknach jest praktycznie wszędzie woda. Folia się klei i jest tej wody naprawdę sporo i jest ona po prostu widoczna. No, jak możecie zobaczyć, to jest żywa woda, a nie żadna mała ilość, tylko naprawdę po prostu te okna są mokre. Kolejnym elementem są drzwi, które są również na maksa mokre.
I tak też działo się podczas właśnie włączonego po raz pierwszy ogrzewania. I tak też dzieje się teraz, kiedy włączyliśmy ogrzewanie po raz drugi i kiedy zrobiliśmy gładzie. I to samo jest na bramie. Na bramie jest mnóstwo wody. Tu możecie zobaczyć, że jest pełno kropli i po prostu jest naprawdę mokro. Także ja, jeśli chodzi o okna fix, jestem na nie, ponieważ o ile one są fajne po etapie budowy, tak podczas budowy mogą być naprawdę sporym problemem. Jeżeli macie okna fix, to dajcie koniecznie znać, w jaki sposób poradziliście sobie właśnie z wentylacją i z pozbywaniem się wilgoci w domu podczas budowy. Ale już nie przedłużając tego tematu, chciałabym Wam pokazać, jak wygląda nasz dom po wygładziowaniu. No dobrze, więc jesteśmy teraz na korytarzu. Tutaj nasza toaleta i nasz zielony pokój, zielona sypialnia, który Wam pokazywałam na shortsach, gdzie widać, że pokój jest zielony ze względu na to, że mamy tutaj las za oknem i to światło tak mocno odbija, że po prostu pokój staje się zielony. Gładzie są, słuchajcie, skończone. Wygląda to naprawdę spoko. Oczywiście skończone mam na myśli to, że po prostu jest tutaj położona gładź na dwa razy. Te ściany jeszcze będą szlifowane. Będą szlifowane w przyszłym tygodniu. Dzisiaj, jak wstawiam Wam ten film, jest sobota, 20 chyba pierwszego, więc myślę, że w przyszłym tygodniu będzie już wszystko skończone i będziemy mogli zabierać się za gruntowanie i malowanie, chociaż mamy jeszcze do skończenia garaż. Jak widzicie, tak jak mówiłam, woda jest wszędzie. To, co Wam mogę jeszcze pokazać, to mamy zamontowane, słuchajcie, parapety. Tak jak Wam wspominałam w jednym z odcinków, my parapety mamy z firmy Naturstone. Oni mają bardzo fajny asortyment, robią też schody i różnego typu rzeczy z kamienia. Stronę internetową podlinkuję Wam w opisie. My zdecydowaliśmy się na parapety granitowe i prezentują się one do tych czarnych okien. Myślę, że naprawdę w porządku. Nie zastanawialiśmy się jakoś długo, na początku myśleliśmy o drewnianych, natomiast do czarnych okien chyba lepiej i bardziej spójnie rzeczywiście pasują takie. My mamy dwa <laughs> parapety tylko w domu, bo w tym pokoju i w tamtym obok. Reszta okien jest albo do ziemi, albo jest obłożona płytkami, tak jak w łazience, albo na przykład w kuchni też mamy okno nie do ziemi, ale tam będzie blat wjeżdżał bezpośrednio pod okno. Tu mamy drugi parapecik i wygładziowane pomieszczenia. Zrobiło się naprawdę domowo, naprawdę fajnie i ciekawie wygląda ten efekt. Tutaj ten sufit był jeszcze gładziowany wczoraj, więc on jest zrobiony na świeżo. Generalnie zdecydowaliśmy się na gładzie wszędzie.
I myślę, że to była dobra decyzja, bo w razie jakichś ewentualnych remontów czy czegokolwiek nie trzeba będzie później już tego robić, a nie wyobrażam sobie tego pyłu i szlifowania w trakcie mieszkania. Jeśli chodzi o dodatkowe elementy, które wykonaliśmy, to tutaj Oskar zrobił wzmocnienie, tam też, jak możecie zobaczyć, odkłada się woda, jest mnóstwo kropli na tym denku, na tym wieczku od wyciągu do okapu. Musieliśmy tutaj poprawić to wzmocnienie, ponieważ okap, który <laughs> zamówiliśmy, miał troszeczkę inny ten stelaż i trzeba było do tego to dobrać. Są tutaj pociągnięte takie dwa metalowe pręty i one jak najbardziej powinny wystarczyć. Pod spodem mamy płytę OSB, ale to Wam pokazywałam w osobnym odcinku, jak to wzmocnienie było zrobione. Podlinkuję Wam je tutaj u góry. Dla zobrazowania w taki sposób wygląda mocowanie okapu. Jest to okap tuba wyspowy z Globalo. No i po prostu my mieliśmy zrobione to wzmocnienie w ten sposób, że ta wnęka, dziura w tym OSB była <laughs> poza tym stelażem i musieliśmy dać tutaj wzmocnienia, żeby po prostu o coś ten stelaż złapać. Pamiętajcie o tym, jeśli macie sufit podwieszany, żeby zrobić jakieś wzmocnienie. Jeśli macie strop, to ok, to możecie się jakby wwiercić w strop, natomiast płyta karton gipsowa tego nie utrzyma, nawet podobno podwójne płytowanie może mieć z tym problem. Ten okap jest bardzo ciężki, bo waży ponad 20 kg, więc lepiej takie wzmocnienie zrobić. Okap jest już u nas, myślę, że będziemy go montować, jak już zrobimy wszystkie ściany albo pomalujemy wszystkie sufity, to wtedy go sobie zamontujemy. Zobaczcie, otwieram okna, a z nich dosłownie kapie woda i jest jej naprawdę mnóstwo. Także nie żartuję z tym, że jest tutaj <laughs> bardzo, bardzo dużo wilgoci. Zobaczcie, zerkam sobie teraz na temperaturę i na wilgotność. Mamy tutaj niecałe 19 stopni i ponad 80% wilgotności, więc jest to zdecydowanie za dużo. Pojawiła się tutaj nawet jakaś taka <laughs> smutna minka, więc musimy zrobić wszystko, żeby tej wilgoci się pozbyć. Z takich dodatkowych rzeczy, które postanowiliśmy zrobić, to obrobiliśmy niektóre z naszych drzwi i jest to dwa razy garderoba oraz spiżarka, ponieważ niewykluczone, że tutaj będą drzwi przesuwne bądź takie drzwi ukryte w płycie meblowej, taka zabudowa. No i bardzo często takie drzwi nie mają futryn, więc żeby tutaj wyglądało wszystko elegancko i w miarę schludnie, to te obrzeża, te futryny są tutaj obrobione. Tej ściany nie mieliśmy gładziowanej ze względu na to, że tutaj przyjdzie zabudowa tej garderoby i szafa, a cała reszta pomieszczeń generalnie oprócz garażu, no i łazienek, które są wypłytkowane, mamy wygładziowane. Wygląda naprawdę fajnie, zastanawiam się, czy zostawić ten kolor biały, czy jednak zdecydować się na coś jasnego, ale jednak w kolorze, może jakiś delikatny beż.
Albo coś takiego, choć ten biały wygląda naprawdę schludnie, ale mam wrażenie, że jednak robi taki efekt, jakby coś było nieskończone. Dajcie znać, co myślicie, czy malować, czy nie malować. No, naprawdę, przejaśniło się. Część rzeczy tutaj była też do dorobienia, między innymi zabudowa tutaj tej szafki do podłogówki, ponieważ była ona zamontowana zbyt wysoko. To też jest rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, żeby hydraulik Wam to zrobił na odpowiedniej wysokości. My niestety tego nie dopilnowaliśmy i mamy tutaj po prostu no, coś takiego. No niestety ta szafka po prostu będzie wyglądała, jakby była podwieszona, jakby lewitowała, a mogłaby stać po prostu przy ziemi i moglibyśmy zachować dzięki temu więcej miejsca. A tak tutaj, no tak naprawdę jest to miejsce nie wiadomo na co, bo do szafki musi być dostęp, no ale trudno. Jest to rozwiązane w ten sposób, to jest pralnia, więc myślę, że jakiejś większej tragedii nie będzie. Także tak się prezentuje efekt naszych gładzi. Koniecznie dajcie znać, jak Wam się podoba. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!